Słuchajmy ogłoszeń dzisiejszej niedzieli. Moi drodzy, za chwilę po modlitwie za ojczyznę i błogosławieństwie zapraszamy przed Kościół i tam obejrzymy wszystkie palmy, nagrodzimy. Mamy piękną pogodę, piękne palmy, jesteśmy, cieszymy się z tego. Jury, które już tak obradowało, podjęło decyzję, że przyznaje dzisiaj dwie nagrody główne dla strażaków z Międzyrzecza Górnego i Dolnego za piękne wykonane palmy. Cieszymy się, moi drodzy, ta trzecia też, zwróćcie na nią uwagę, co jest tutaj po mojej lewej stronie. Piękna palma. Moi drodzy, do czego zachęcam? Jak będziemy później tam gratulować sobie i robić zdjęcia, mamy telefony, poślijmy do rodziny, do bliskich i znajomych. Jest się czym pochwalić, moi drodzy, bo my tutaj takich tradycji jakby takich wielkich nie było, jak w innych terenach Polski. Dobrem trzeba się dzielić. Dlatego zachęcam do tego, aby po prostu takie zdjęcia wysłać, aby poszły w Polskę, żeby zobaczyli, że w Międzyrzeczu naprawdę jest i wiara, i religia, i tożsamość. To jest, moi kochani, niezmiernie wdzięczne. Pragnę podziękować wszystkim strażakom, prezesom za mobilizację, tym, którzy wykonywali te palmy. Moi drodzy, to jest tak, że człowiek ma różne drogi do wiary. Niekiedy tą wiarę znajduje przez to, że pobawi się w taką palmę, porobi coś i tak dalej, zastanowi się, po co to wszystko. Dziękuję za to, że się chciało, za to, że takie piękne palmy są, bo to przecież na chwałę Pana Jezusa, który wjeżdża do Jerozolimy po to, by nas wszystkich odkupić. Drodzy moi, dzisiaj można jeszcze złożyć ofiary, wychodząc z kościoła na kwiaty do Bożego Grobu. Kto by chciał, może w tym, moi drodzy, uczestniczyć. W środę po mszy świętej zapraszamy wszystkich chętnych, Akcję Katolicką, młodzież, wszystkich chętnych do pomocy w przygotowaniu ciemnicy i Bożego Grobu. Od czwartku rozpoczynamy święte Triduum Paschalne. Wielki Czwartek, uroczysta msza święta Wieczerzy Pańskiej, pamiątka ostatniej wieczerzy, ustanowienie sakramentów Eucharystii i kapłaństwa o godzinie 18. Później adoracja w ciemnicy. Zapraszamy wszystkich od godziny szczególnie 20 młodzież, 20:30 matki w modlitwie, o 21:00 akcję katolicką, 21:30 żywy różaniec. To jest taki tylko plan, ale zachęcamy, aby każdy z nas znalazł czas. To jest i w czwartek podobnie, i w piątek. Wielki Piątek, droga krzyżowa dla dzieci o godzinie 9, dla dorosłych po południu o godzinie 15. Liturgia wielkopiątkowa o godzinie 18. Pamiętajmy, że w tym dniu obowiązuje post ścisły, ilościowy i jakościowy.
Jest to także w naszej parafii dzień pokuty i pojednania. Także w sposób szczególny w tym dniu spowiadamy się rano od godziny 8 do 12 i od 14 do 17:30. Moi drodzy, niekiedy trzeba w domu, w rodzinie kogoś zmobilizować, kto dość długo nie był i tak dalej. Nie da się przeżywać świąt Zmartwychwstania, świąt Paschy, nie pojednawszy się z Bogiem i drugim człowiekiem. Dlatego każdy, kto przyjdzie, a kto może być rozgrzeszony, rozgrzeszony będzie. Tylko jest jeden warunek. Trzeba zrobić rachunek sumienia, chcieć przyjść i skorzystać z sakramentu. Piątek, dzień pokuty w naszej parafii. Każdy może przyjść, oczyścić swoje serce, oczyścić swoją duszę. Także w piątek rano o godzinie 5:30 pielgrzymi udają się do Kalwarii Zebrzydowskiej. Wyjazd rano 5:30, prosimy, aby się nie spóźnić. Wielka Sobota, uroczysta celebracja Wigilii Paschalnej o godzinie 19. Jest to najważniejsza liturgia roku kościelnego. Zachęcamy, by przynieść ze sobą świece do odnowienia przyrzeczeń chrzcielnych. Święcenie pokarmów odbędzie się w kościele od godziny 11 do 13 co pół godziny. Będziemy także starali się wystawić takie koszyki, jak co roku to robimy. Będzie można coś złożyć ze swojego koszyczka do tego koszyka. Później tutaj pani i młodzież w salce przygotuje paczki i prosilibyśmy ci, którzy dysponują samochodami, by podjechali tutaj koło 12 pod salkę. Będą adresy i pod ten adres dostarczamy konkretną paczkę. Jeżeli mamy kogoś takiego w sąsiedztwie, o którym może nie wiemy, któremu trzeba by pomóc, proszę przyjść zgłosić z zakrystii i wtedy w tym dniu ta paczka też tam zostanie po prostu wtedy zostanie ta paczka, powiedzmy, też tam dowieziona. Moi drodzy, jak to mówiłem tydzień temu, Wielki Tydzień. Jeden tydzień w roku nazywa się Wielki. Największe emocje, można powiedzieć, rozpoczynają się od Wielkiego Czwartku. Święte Triduum Paschalne. Ta liturgia stanowi pewną całość. Powiem tak, ci, którzy już przeżyli w całości Triduum, im mówić nie trzeba, ale wielu jest takich, którzy jeszcze tego nie uczynili. Zachęcam, moi drodzy, by każde od tego dnia, już od Wielkiego Czwartku, w miarę możliwości, nie wykonywać żadnych prac, rozpocząć świętowanie i tutaj uczestniczyć w poszczególnych godzinach w tych nabożeństwach, a później w adoracji, czy to w ciemnicy, czy w Bożym Grobie.
Ktoś powiedział, i to powiedział bardzo mądrze odnośnie Wielkiego Tygodnia, że to jest czas, że to jest wielki tydzień, drugiej cichy i święty. Te elementy, moi drodzy, są niesamowicie ważne. Dlatego zachęcam, weźmy to na serio i przeżyjmy pięknie te 3 dni Triduum Paschalnego, po to, by w niedzielny poranek cieszyć się ze zmartwychwstania Chrystusa. Zachęcamy wszystkich do czytania prasy katolickiej. Jest gość niedzielny, jest głos świętego Marcina z nowym planem, powiedzmy, intencji, komentarzy do Ewangelii. Warto, moi drodzy, się zaopatrzyć. I także przypominamy, że po świętach w czwartek idziemy do kina na film o Janie Pawle II. To będzie w Heliosie 18:45. Można się też wpisać w zakrystii, aby w tym seansie wziąć udział. Dzisiaj także, bo kończymy już powolutku, dzisiaj także przeżywamy Dzień Pamięci Ofiar Zbrodni Katyńskiej. 85 lat temu, moi drodzy, Sowieci wymordowali ponad około 22 tysięcy polskich żołnierzy, duchownych, ludzi nauki. Przez 60 lat kłamano, mówiąc, że to zrobił kto inny. 60 lat trzeba było czekać na prawdę i zginęło wielu ludzi, aby ta prawda ujrzała światło dzienne. Chcemy się na koniec pomodlić za naszą ojczyznę. O co? Aby już nigdy w historii Polski nie było takich dramatycznych kart, że muszą ginąć ludzie i to w sposób tak bestialski. Módlmy się za naszą ojczyznę, aby hasła Bóg, honor, ojczyzna były ciągle w niej żywe.
Boże, Ty jesteś Stwórcą wszystkiego, co istnieje i Ojcem wielkiej ludzkiej rodziny. Powołałeś Ojczyznę naszą Polskę do przekazania światu iskry Bożego Miłosierdzia, przygotowującej na powtórne przyjście Twojego Syna. Nie opuszczaj nas mimo naszych grzechów, waśni, słabości, niewierności, pychy i egoizmu. Pragniemy Cię przebłagać i prosić, byś dał nam odczuwać Twoją ojcowską obecność i dokonał zmartwychwstania serc naszych. Boże, Ty jesteś miłosierdziem i sprawiedliwością. Nie pozwól nam zmarnować dziedzictwa świętego Jana Pawła II i naszych świętych rodaków. Tobie powierzamy losy naszej Ojczyzny, jej teraźniejszość i przyszłość. Przez miłość do Matki Twojego Syna Jezusa uchroń nas od słusznej kary za nasze grzechy i wybaw nas od głodu, ognia, wojny i zniszczenia. Dokonaj swojej boskiej interwencji w obecnych czasach. Panie, bez mocy pochodzącej od Ciebie nic nie możemy uczynić.
A z Tobą możemy wszystko. Sprawy Polska była wierna Twojej woli, abyś mógł ją wywyższać w potędze i świętości przez Chrystusa Pana naszego. Mario Królowo Polski, Aniele Stróżu Polski, Święty Wojciechu, Święty Stanisławie, Święty Andrzeju Bobolo, Święta Faustyno, Święty Janie Pawle II, wszyscy polscy święci patronowie nasi. Polecmy jeszcze w modlitwie naszych dwóch nowych ceremoniarzy liturgicznych ołtarza i animatorów także, którzy już za 2 godziny z rąk księdza biskupa ordynariusza przyjmą ten urząd posługi. Stoją tutaj dzisiaj przy ołtarzu, a jeszcze ich zobaczymy podczas najważniejszych uroczystości, trochę w innych strojach. Niech Matka Boża ich wspiera. Dziękuję im za odwagę. Ukończyli specjalny kurs, rekolekcje. Wczoraj zdali na maksimum punktów egzaminy w kurii diecezjalnej, więc niech służą dla chwały Boga, dla naszej tutaj wspólnoty parafialnej, aby upiększać i tą liturgię, ale także wspomagać kapłana w prowadzeniu tej drugiej, dużej rzeszy ministrantów o prawie 50 i cały czas zachęcamy i zapraszamy, żeby w te szeregi tutaj wstępowali. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim swojemu nas polecaj, swojemu Synu. Pan z wami. Pochylcie głowy na błogosławieństwo. Bóg miłosierny Ojciec, który w męce swojego Syna dał wam przykład miłości, niech sprawi, abyście przez służbę Bogu i ludziom otrzymali niewysłowione dary Jego błogosławieństwa. Amen. Chrystus, który umierając na krzyżu wybawił was od śmierci wiecznej, niech was obdarzy życiem bez końca. Wszystkim, którzy Go naśladują w Jego uniżeniu, niech da udział w swoim zmartwychwstaniu. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będzie.